Zodiakalna Wago, oto Twoje czytanie na listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci, a w nim zobaczymy, co Cię czeka, a później poznamy więcej szczegółów. Ok, zaczynamy. Wago, zobaczmy Twoją pierwszą kartę. U, porażka. Rozumiem, że błąd to sposobność do nauki. Hmm. To jest dziwne. Ja nie czuję, żebyś Ty popełniał błąd, popełniała błąd jakiś w tym miesiącu. Hmm. Jakoś intuicyjnie mi to w ogóle nie pasuje tutaj, ale jest. Może zobaczmy resztę kart tutaj na górze, żeby był kontekst. U, zazdrość i żałoba. Hmm. No twoje czytanie jest naprawdę nietypowe. Widzę karty, ale w ogóle ich energia jest zupełnie inna. Mm, tak. Już rozumiem. To są rzeczy, które też czujesz, ale bardziej w swojej głowie, tak? To są karty na górze, tam gdzie głowa. Więc czujesz to wszystko, ale też boisz się tego wszystkiego, że znowu będziesz to czuć i że to się powtórzy. Że znowu popełnisz jakiś błąd. Że znowu będziesz opłakiwać coś po stracie. Dostosuj to do swojej sytuacji oczywiście. Że znowu będziesz zazdrościć innym, że oni coś mają, a, a ty jeszcze nie. To są, to czujesz oczywiście w głowie, ale twoje serce czuje coś innego zupełnie. Ale ty dalej boisz się. Boisz się porażki, boisz się, że znowu będziesz zazdrościć, że znowu będziesz coś opłakiwać. Ale moim zdaniem tak nie będzie. Zobaczmy te karty. Już muszę wszystkie zobaczyć. O, no właśnie. Przyjaźń, związki i wdzięczność. No i teraz już rozumiem. Zazwyczaj czytam, prawda, karta za kartą, ale tutaj to jest takie czytanie całościowe. To jest bardzo ważny miesiąc dla Ciebie, Wago. Bardzo ważny.
I taka nietypowa energia tutaj jest, aż po prostu, no takiego czytania to jeszcze nie widziałam chyba. Żeby były karty, ale żeby energia w ogóle była zupełnie inna. I tutaj już wiem, o co chodzi. Ten górny rząd to jest to, co masz w głowie, to, co ciągle mielisz, analizujesz, że o Boże, a jak znowu to, a jak znowu tamto, a jak znowu się pomylę, jak znowu coś stracę, jak znowu będę sama, a jak znowu stracę pieniądze. Dostosuj to do swojej sytuacji, dla każdego to będzie coś innego, ale to są twoje lęki, które są w głowie. Bardzo mocno czuję głowę, kiedy patrzę na te karty. Za to ten rząd to jest to, co masz w sercu. W sercu masz przyjaźń, w sercu masz miłość, w sercu masz dobre związki i wiesz, że przyciągasz do swojego życia w końcu ludzi, którym można zaufać i którzy są pełni miłości. I czujesz wdzięczność już za to wszystko w sercu. Wiesz, że teraz to będzie działo się inaczej, ale twoja głowa dalej panikuje, bo y, załącza się tam y, mechanizm przetrwania, bo przypomina ci się sytuacja bądź sytuacje, które cię doprowadziły do tego, że teraz boisz się tych rzeczy, że, że teraz czujesz tę zazdrość, że teraz czujesz y, porażkę, żałobę. Ale nie musisz wcale się tak czuć i to, wago, zależy od ciebie. Wielu z Was wypiera te uczucia, możecie powiedzieć, nie, nie, wcale się tak nie czuję, to tym bardziej warto je zauważyć. Usiądź sam ze sobą, sama ze sobą, popatrz na to, czego się boisz. Zauważ to, że boisz się porażki, że boisz, boisz się straty, boisz się zazdrościć znowu komuś, bo tobie się nie udało. A kiedy to zauważysz, zaakceptujesz i odpuścisz, to ten strach nie będzie już miał nad tobą siły, tak? To już nie będzie twoją rzeczywistością i wtedy zastąpisz w głowie te lęki i te myśli tym, co masz w sercu i w końcu będziesz wolny, wolna, żeby żyć tak, jak chcesz. I to zacznie się manifestować. Nawet mam ochotę, o, tutaj położyć te karty. Zastępujemy. Właściwie ty zastępujesz, bo za ciebie nikt tego nie zrobi, pamiętaj. Wago, zastępujesz lęk przed porażką miłością i przy, przyjaźnią, tak? Zastępujesz zazdrość tym, że wierzysz, że mogą być w twoim życiu dobre relacje i zauważasz je. Zauważ najpierw dobre relacje w swoim, w swoim życiu i bądź za nie wdzięczny. Zastępujesz żal żałobę wdzięcznością. Bo tamte rzeczy to były tylko lekcje, a teraz możesz być wdzięczny, wdzięczna za nowe i piękne doświadczenia. Tylko zastąp właśnie te lęki w głowie tymi pięknymi uczuciami z serca. Dobrze, zobaczmy więcej szczegółów. Zobaczmy, co się wydarzy dla Ciebie, kiedy zdecydujesz zamienić te niskowibracyjne lęki na piękne i wysokowibracyjne emocje z Twojego serca. Wago, tutaj widzimy, że nie będzie tak łatwo mm, odpuścić tych lęków, przekroczyć je, bo one są głęboko w Tobie. Więc będą jakieś przeszkody w tym, żeby to przejść, przekroczyć, pokonać, zamienić ten strach na tą miłość, przyjaźń, wdzięczność. Ale masz tutaj pomoc od Wszechświata, bo Wszechświat w listopadzie zainicjuje łańcuch wydarzeń, który tak na Ciebie wpłynie, że już nie będzie wyjścia. Będzie jakaś sytuacja, że sobie pomyślisz, albo ja przekroczę ten strach, albo nigdy nie będę szczęśliwy, nigdy nie będę szczęśliwa. To nie da rady już tak dalej. Będzie tak, może to być jakaś presja dla Ciebie, ale ważne jest, żeby to przeprowadzić, żeby te lęki z siebie wyczyścić. Te lęki są związane z jakąś sytuacją rodzinną, prawdopodobnie z dzieciństwa. Pamiętaj, nie jesteś w tym procesie sam, sama. Będzie jakaś rada od mądrej osoby, której możesz ufać. Ktoś ci da dobrą radę i ty wtedy już będziesz wiedzieć, co masz robić. Tutaj widzę z tą kartą spraw rodzinnych, że wielu z Was ma nadal bardzo głęboko zranione wewnętrzne dziecko. I wow, nawet słońce wyszło na tą okazję. Nie wiem, czy wcześniej, ale dopiero teraz widzę. To jest piękny znak, że będzie jaśniej. Uda się to rozjaśnić, tak? Więc tutaj mm, proponuję dla tych z Was, którzy czują, że wewnętrzne dziecko y, mają jeszcze bardzo zranione, to zapraszam na medytację prowadzoną, w trakcie której sam uzdrawiasz swoje wewnętrzne dziecko. Jeśli to z Tobą rezonuje, to link do tej medytacji będzie na koniec tego czytania. I pamiętaj, dasz radę to zrobić, będą przeszkody, możesz czuć presję, ale się uda. Uda się przekroczyć te lęki. I co wtedy Cię spotka? Otrzymasz jakiś dar albo więcej darów i w końcu energia w Twoim życiu będzie bardziej lekka, bardziej radosna.
Tak jak mówiłam, to jest proces, bądź cierpliwy dla siebie przede wszystkim, bo ten proces rozpoczynasz teraz, a zakończy się on w marcu lub kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Więc kolejna wiosna przyniesie Ci lekkie energie i piękne dary i koniec tego procesu odpuszczania strachu. Także naprawdę, Wago, warto to rozpocząć, bo Twoje życie zmieni się na dużo lżejsze, piękniejsze i z nową wiosną wzrośnie w nim coś nowego i pięknego. Zodiakalna Wago, jeśli to czytanie jest dla Ciebie pomocne, to proszę polub ten film, skomentuj go, wyślij do kogoś, bardzo to doceniam. A jeśli chcesz mieć szansę wygrać darmowe prywatne czytanie ze mną, to zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Jeśli chcesz kupić czytanie, napisz do mnie maila. Mail też jest w opisie. Wago. Jeśli czujesz, że potrzebujesz uzdrowić swoje wewnętrzne dziecko, to zapraszam Cię na medytację, która Ci w tym pomoże. Jest na ekranie. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.